No jak tam przedszkole? Słuchacie wykładu ciotki? No to słuchajcie, jesteście takie fajne dzieciaki, mądre, śliczne, grzeczne, wesołe, pewne siebie. Także jesteście cudowni po prostu wszyscy. I proszę o tym pamiętać przez całe życie. Takie nauki tutaj macie z tego pokoju kociego. Takie nauki. Ty jesteś też cudowny kot. Cudowny. Pokaż oczy. Oj, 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 no przepraszam, dobrze. Oczy nie widziałam za dobrze. Jeszcze raz muszę zobaczyć. Oj, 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 co to? Mamusiu, mamuniu, chodź do nas. Mamusia chwileczkę sobie odpoczywa. Tak. Mamusia ma dobrze, może sobie odpocząć, może sobie pójść na okienko, jest otwarte cały czas. A bąki się tutaj ćwiczą, ćwiczą. Zorciu, chodź tu, kochanie, chodź. Zorka. Tam jest zasłonięte, ale jakby przyszła bajka, to mogłaby być jakaś afera. Takie to są bączuszki, kochane. Jeszcze zobaczymy któregoś, bo co one w tym rogu robią, no co one tam wyprawiają. No chodźcie tu, kochane moje. No czemu tam do rogu trzeba się wpychać? Czemu? Co tam jest takiego ciekawego? A nie lepiej trochę w tą stronę pójść? No, popatrz, jakbyś tak w tą poszedł. No, widzisz? No, tu jest już wielki świat. Trochę strach, nie? Trochę strach postawić łapkę w wielkim świecie. Nie, lepiej wrócić. Lepiej do bezpiecznego portu. I można tam powędrować daleko, pewnie. No a tu niektórzy się cudownie kokoszą. Przyszłaś? Grzeczna jesteś, kochanie, bo się martwiłam, wiesz, bo jakby tam podeszła bajka, no to by mogła być afera, bo by się chciała pogonić. Tak, bo ty dbasz o swoje dzieciątka, tak. Wczoraj była Beatka u mnie z Niemiec, taka przyjaciółka wielka za moimi drzwiami i moja, Ewy również.
która nam bardzo zawsze pomaga. Przywiozła znowu kupę rzeczy fajnych dla zwierzątek i na bazarek przywiozła rzeczy. No, ale jak weszła do pokoju kociego, zobaczyła Zorkę, to mówi, jaka ona jest drobniutka, jaka ona jest malutka. <laughs> A ona jest takim kotkiem wysokim, wysokie nogi, długi ogonek, natomiast no jest strasznie chudziutka, strasznie drobna. No i to się nie zmieni, ponieważ karmi tą bandę. Kukuś, kukuś. <laughs> Dzisiaj jest bohaterem Zorro. Widzicie ten wzorek? O, taki był wzorek. Taki był wzorek. <laughs> No to koniec kolejnego filmiku.